Co z tego, jak zrobisz sesję w Dubaju, a dalej nie wiesz, kim jesteś? Piękne zdjęcia, wspaniałe ujęcia, a w środku co? Pustka. To widać przez oczy. O, tak widać, dokładnie. I uwierz mi, że to nie działa. Personal branding to nie lokalizacja, ale tożsamość. Wszyscy wiedzą, że ten samochód, którym jeździsz w tym Dubaju, to wypożyczyłeś go za tysiąc złotych. Każdy wie, że nie mieszkasz w tym hotelu, na tle którego robisz sobie zdjęcia, a wynająłeś tani apartament, żeby pomieścić się ze znajomymi i śpicie w sześć osób w trzech pokojach. Każdy o tym wie. Stwórzmy coś prawdziwego, coś realnego, gdzie nie musisz używać tego, co nie należy do ciebie. Zdjęcia mogą cię ubrać, ale nie zbudują ciebie. Świetne zdjęcia zrobimy ci w Warszawie, w Katowicach, w Gorzowie, w Chorzowie, w Bydgoszczy, w Bielsku-Białej, wszędzie. Nie musisz lecieć do Dubaju, ale ważny jest przekaz i ważna jest twoja wartość i twój produkt. Zróbmy to, żeby twój produkt był widoczny, a nie Lamborghini, które i tak nie jest twoje. To, co różni Tygrysy Biznesu i mnie od innych firm marketingowych, to jest właśnie to, że odkrywamy tożsamość marki, zanim w ogóle wejdziemy dla plan zdjęciowy czy firmowy.